Gdyby ktoś powiedział mi kilka lat temu, że kiedyś usiądę i opowiem tę historię, pewnie bym się roześmiała. Bo nawet teraz, po tym wszystkim, co się wydarzyło, nadal wydaje mi się to absurdalne, jakby to nie działo się naprawdę. A jednak to wszystko wydarzyło się właśnie mnie. I kiedy mówię, że zamieniłam się mężami z moją córką, mówię to dosłownie. Choć nie wszystko wyglądało tak, jak ludzie mogą sobie wyobrażać. Wszystko zaczęło się w pochmurną niedzielę, kiedy zadzwoniła do mnie moja córka, Laura. Jej głos brzmiał dziwnie. Napięcie, niepokój. Mamo, muszę z tobą porozmawiać. Same. Bez Daniela. Daniel, jej mąż. Mężczyzna, który, co ciekawe, pojawił się w moim życiu znacznie wcześniej, niż mogłoby się wydawać. Ta rozmowa była początkiem wszystkiego i zarazem końcem życia, które zbudowałam na ciszy, ryzykownych wyborach i niewypowiedzianych prawdach. Laura była z Danielem od 2 lat. Byłam na ich ślubie. Uśmiechałam się do zdjęć. Pomagałam jej poprawiać welon i pisać przysięgę. Ale nikt tam nie wiedział, że wiele lat wcześniej, kiedy byłam świeżo po rozwodzie i próbowałam zacząć od nowa, Daniel pojawił się w moim życiu. W bardzo nieoczekiwany sposób. Był tylko sąsiadem. Młodym, uprzejmym, zawsze chętnym do pomocy. Zlewozmywak, który przeciekał. Półka do przymocowania, potem ogród. Wizyty stawały się coraz częstsze. Aż któregoś dnia przestały być tylko wizytami. Ale to był etap. Impuls, który szybko zakończyłam. Był zbyt młody. Wiedziałam, że to się nie utrzyma. Rozstaliśmy się spokojnie, bez dramatów. Po prostu każde poszło w swoją stronę. Tak przynajmniej myślałam. Kiedy kilka lat później Laura przedstawiła mi swojego nowego chłopaka, zamarłam. To był on, Daniel. Bardziej dojrzały, pewniejszy siebie, ale nadal ten sam. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg, ale udałam, że nic się nie stało. Uśmiechałam się. Udałam. To stało się moją codziennością. Nigdy nic nie powiedziałam. Ani jej, ani nikomu. A teraz Laura zadzwoniła i poprosiła o rozmowę w cztery oczy. Kiedy spotkałyśmy się w parku, gdzie nikt nie mógł nas podsłuchać, spojrzała na mnie, jakby właśnie miała rozbroić bombę. Mamo, ja wszystko wiem. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Wiedziała? Ale jak? Nie pozwoliła mi zadać pytania. Wyciągnęła z torebki kopertę. Zdjęcia, wiadomości, wydruki starych maili. Wszystko rozpoznałam. To były ślady z czasów, kiedy ja i Daniel mieliśmy coś. On to wszystko przechowywał. Nie usunął. Nie zniszczył.
Znalazłam to na jego starym dysku, powiedziała ze łzami w oczach. Nie wiedziałam, czy mam ci to pokazać. Ale mamo, dlaczego mi nic nie powiedziałaś? Nie mogłam odpowiedzieć. Gardło miałam ściśnięte. Żadne słowo nie przechodziło mi przez usta. Laura nie płakała, nie krzyczała. Po prostu wstała i powiedziała. Wszystko nagle ma sens. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Przez kilka dni była cisza. Unikałam telefonu. Ona też się nie odzywała. Daniel był między nami jak cień. Aż któregoś wieczoru pojawił się u mnie. Sam. I powiedział coś, co sprawiło, że poczułam ciarki na plecach. Ona chce, żebym odszedł i uważa, że ty i ja powinniśmy spróbować jeszcze raz. Nie rozumiałam. Patrzyłam na niego jak na obcego, ale był poważny. Powiedział, że Laura myśli, że skoro między nami nadal coś istniało, to może powinnam być z tym, z kim zawsze chciałam być. To brzmiało jak szaleństwo. Laura nie chce cię już widzieć, Daniel. To nie propozycja, to pożegnanie, odpowiedziałam. Ale on nie przestawał. Mówił, że Laura ma rację, że może wszystko powinno się odwrócić. To brzmiało absurdalnie, ale kolejne dni stawały się coraz bardziej nieznośne. Laura zniknęła. Zamieszkała u przyjaciółki. Nie odpowiadała na wiadomości. Napisała tylko, że potrzebuje czasu. I wtedy wszystko zaczęło przypominać grę w lustrach. Daniel zaczął częściej pojawiać się u mnie. Przynosił jedzenie, porządkował ogród, zachowywał się, jakby wszystko wracało do normalności. Ale to nie było normalne. To było dziwne, a czasem przerażające. A ja? Byłam w potrzasku. Mój przeszły wybór zderzył się z teraźniejszością w najgorszy możliwy sposób. Pewnego dnia znalazłam w skrzynce na listy kartkę od Laury. Mamo, czasem to, co wydaje się niewłaściwe, to po prostu wszechświat próbujący uporządkować wszystko na nowo. Musiałam się oddalić, żeby zrozumieć, czego naprawdę chcę. Zadbaj o niego, albo nie. Teraz wybór należy do ciebie. Bez podpisu. Tylko te słowa. Ten list zmienił wszystko. Nie wiem, czy chciała, żebym przyjęła Daniela. Czy to był sposób na powiedzenie zrób co chcesz. Ale wtedy zrozumiałam, że milczenie wyrządziło więcej szkód niż jakakolwiek impulsywna decyzja. Daniel nadal próbował. Wysyłał kwiaty, wiadomości. Mówił, że nigdy o mnie nie zapomniał. Ale ja nie potrafiłam zaakceptować budowania czegoś nowego na gruzach, które sama stworzyłam. Podjęłam najtrudniejszą decyzję w życiu. Wyprowadziłam się. Zostawiłam wszystko. Dom, przedmioty, wspomnienia. Zaczęłam od nowa. Laura czasem pisze. Powoli odbudowujemy noni.